Właśnie godzinę temu miałem gościa na macie. <laughs> Wypuściłem karpia do wody, wcześniej opatrzywszy go. E, opłacało się przyjść na kilka godzin. Cztery godziny siedziałem i musiałem iść tutaj do góry na drogę, po której schodzę tutaj na moją miejscówkę. E, musiałem iść tam sobie za potrzebą. <laughs> Pomyślałem sobie, jak już tam jestem u góry, sobie stoję, rozejrzę się fajnie po wodzie. Z podwyższenia mam lepszy widok, większą powierzchnię wody mogę obserwować. I tam sobie po prostu stałem i obserwowałem wodę. Z nadzieją, że zobaczę jakieś karpie rzucające się, czy, czy spławia, spławiające się. I stojąc tam u góry, usłyszałem jednym uchem, że mam branie. I zbiegłem szybko z góry. Doleciałem do kija, do góry. Poczułem, że siedzi karp. Dźgnąłem wędkę, zaraz poczułem, że jakiś grubszy troszeczkę karp. E, te wszystkie karpie poniżej pięciu, poniżej czterech kilogramów. E, zaraz po zacięciu czy docięciu e, rozpoznaję po tym, że mam takie uderzenia o szczytówkę.
Można wywnioskować z tego, że właśnie te małe, wpadając w popłoch po tym jak hak im się wbije, po prostu chcą jak najszybciej uwolnić się i szarpią głową na różne strony, ogonem machają i a te większe karpie tutaj na tym zbiorniku rozpoznaję po tym, że nie ma właśnie tych energicznych ucieczek, nie ma tych szarpań, szczytówkami tam nie uderza. Po prostu karp tak jakby trzyma się bardziej przy dnie, muruje i ewentualnie w lewą stronę lub w prawą stronę jednym takim ciągiem cały czas idzie. Wtedy lekko popuszczam hamulec i po prostu czekam, aż się wymęczy i pompując go, holuję go do brzegu. No i tym razem właśnie tak było. Rolka była, wziąłem kij do góry i zaraz właśnie czułem, że kij tylko się ugiął i karp mi szedł właśnie w cały czas w lewą stronę. Także hol mi się bardzo podobał, <laughs> jestem zadowolony. Adrenalinka była. <laughs> Także nie jest źle. E, oczywiście po wypuszczeniu tego karpia założyłem nową kulkę i garść kulek e, donęciłem sobie w te miejsce. Jeszcze jakiś czas będę siedział tutaj. Jak się spakuję resztę kulek, które mi zostały z dzisiejszej zasiadki. Oczywiście wynęcę to wszystko i za trzy dni znowu przyjadę. Kilka godzin posiedzę. Może znowu uda się jakiegoś karpia na macie położyć. Także jak dojdzie do tego, że będę coś złowię, ponagrywam, to znowu wstawię jakiś filmik.